Witam serdecznie, Rafał Sumowski, jestem z Renatem Gafurowem, dla którego przygotowaliś-, przygotowaliśmy, a w zasadzie przygotowaliście wy, kibice Wybrzeża Gdańsk, specjalne pytania. Renat, y, mamy dla ciebie dwadzieścia pytań od kibiców, przysłali je poprzez Facebooka. Y, zacznijmy od pierwszego. Y, pytanie od Mariusza. Y, jak długo planujesz jeszcze jeździć w G K S-ie i co sprawia, że tu zo-, zostałeś mimo wszystkich chwil, które były no naprawdę różne, prawda? Bo były lepsze i gorsze czasy.
No ja po prostu nie lubię zmienia, zmieniać e, kluby. Tutaj mi wszystko pasuje, jest e, fajny doping, fajne kibice, fajne miasto. E, no i nie zamierzam, nie zamierzam e, zmieniać klubu, także czy awansujemy, czy przegramy, będę jeździł w Wybrzeżu i tyle.
Czyli dobrze ci tu nie zamierzasz tego zmieniać.
Nie.
Pytanie od Filipa. Y, czy był taki moment, y, kiedy miałeś dość finansowych problemów w Gdańsku, tych wszystkich zawiłości i chciałeś szukać nowego zespołu? Był taki moment zwątpienia?
Tak przychodzą takie momenty, ale to jakoś tam była i rosyjska liga, i Bundesliga, jakoś tak to wszystko kręciło, że pojedziesz w Bundeslidze, tam zarobisz, uratujesz tutaj e, sprzęt, żeby pojechać na polskie lidze. Jakoś tak to się kręciło i w sumie nie, może tak nie miałem aż tak takich momentów, takich kryzysów. Było ciężko, ale jakoś przeżyłem to.
Mhm, czyli tam nic nie chodziło po głowie, żeby stąd uciekać.
Nie.
Mhm. Pytanie od Mateusza. Gdyby nie Gdańsk i, i, i Wybrzeże, mm, w jakim klubie mógłbyś jeździć? Czy były zapytania z Ligi Polskiej, jakieś konkretne kluby?
E, w tym sezonie, tak?
Mhm.
E, z Krakowem była rozmowa, a potem jak już podpisałem list intencyjny, to e, temat zgasł i po prostu już chyba wszyscy wiedzieli, że... Bo ja dosyć szybko e, doszedł do porozumienia tutaj e, z klubem po sezon dwa tysiące czternasty, tam musieliśmy podpisać porozumienie. Także e, szybko to podpisałem, ten list intencyjny już chyba temat był zamknięty, dlatego może nie dostałem aż tyle propozycji, ile chciałbym.
Wiem tam, że był jeszcze temat Lokomotivu Daugavpils, z którym trenowałeś.
Był temat też właśnie sam, bo do końca nie wiedzieliśmy, czy dostaniemy licencję, czy nie, już czas się zbliżał, sam zadzwoniłem do Nikolaja Kokina i on mi powiedział otwarcie, że, że ty nie pierwszy i, i, nie, i nie ostatni, że dzwonisz, jest dużo propozycji, ale w razie czego mówi, że e, powiedział tam jakiś termin, że oni mieli jakieś zgrupowanie w Gnieźnie, miałem podjechać tam na treningi, na sparingi i stać pod taśmą i pokazać, czy jestem lepszy, czy gorszy.
Mhm.
Pytanie od Jarosława. Jak widzisz przyszłość żużla w naszym kochanym Gdańsku? I ile lat jeszcze będziesz jeździł w G K S-ie? Oby jak najdłużej.
No, tak jak mówiłem, że nie zamierzam zmia- zmieniać klubu.
Może do końca kariery? Jest taka opcja?
Wszystko jest możliwe. Sam nie wiem, ja się nie myślałem nawet do końca kariery, także...
Tam podobno już gonisz w statystykach Mervyna Coxa, jeśli chodzi o, o zwycięstwa w gdańskim klubie.
Tak, dzisiaj mi powiedzieli, że brakuje mi trzech punktów, żeby, żeby ilość punktową
To zapisywanie się w statystykach w historii gdańskiego klubu to jest jakiś taki dodatkowy smaczek?
pobić.
Zwracasz uwagę na to?
No, to jest, jest jakiś taki... No, jest taki, jak mówisz, no, taki smaczek, no.
Coś ekstra. Mhm. Pytanie od Szymona. Czy pamiętasz swój debiut w Wybrzeżu i jak go wspominasz? To dwa tysiące ósmy rok, zdaje się.
dwa tysiące ósmy rok. Ciężko mi teraz pamiętać, bo od tego momentu tyle zawodów było, że po prostu e, bardzo ciężko to trzymać w głowie, ale pamiętam, jaki był tor, że było strasznie twardo i nawet pi razy oko tak pamiętam, na jakich zębatkach jeździliśmy. Wtedy Krzysiek Jabłoński był, Tomek Chrzanowski, no.
Mhm. To był w ogóle dla ciebie, nie wiem, duża zmiana klimatu, bo wcześniej startowałeś w Rybniku, no troszkę tam inaczej chyba było, prawda?
Tak, ja jakby tak w Rybniku był inny tor, tutaj był inny, no troszkę inaczej było.
Dost-, dostosowałeś się szybko.
Inni są ludzie byli i musiałem jakbyś tak poznać tutaj ludzi, żeby e, jakby lepiej odczuwać sobie w tym otoczeniu, tak? W otoczeniu.
Mhm. Mhm. Pytanie od Kacpra. Powiedz, który mecz dla Wybrzeża najbardziej utkwił ci w pamięci, który wspominasz jakoś tak szczególnie?
Szczególnie ja tak nie staram, nie staram się zapominać fajne mecze. Mi się bardziej w głowie zostałem, jak tam e, miałbym jakiś tam upadek poważny, tam coś tam bolało, no to zostaje bardziej w głowie. A tak to od każ- z każdego meczu starałem się cieszyć i po prostu wszyscy mecze byli fajni, no.
Mhm. No ale nie powiesz mi chyba, że nie robi się ciepło, jak wspominasz chociażby dwa tysiące ósmy rok i mecz w Rzeszowie, który zapewnił wam awans do Ekstraligi, byłeś wtedy bohaterem.
To też był, to był taki naj, e, nie to, że najlepszy, tylko ciekawszy mecz, bo byliśmy zmęczeni, lecieliśmy tam awionetką czy czymś, było zimno, ogrzewanie się
No właśnie, miałeś też prze-, przeboje miałeś z dojazdami, prawda, czasami?
zepsuło się ogrzewanie w samolocie, piloci ubrali skórzane kurtki, a my w krótkich spodenkach i siedzieliśmy ani niewyspani, no nic kompletnie. Jakoś tak wyszło, że wygraliśmy tego meczu, ja tam dołożyłem swoje punkty, dziesięć czy tam jedenaście. Mecz był wygrany i o jedenastej już my spakowanego busa i co teraz robić? <laughs>
Mhm. Pytanko od Dawida. Z kim najlepiej jeździło ci się w parze w barwach Wybrzeża? Który zawodnik, z którym najlepiej się rozumiałeś, z którym najłatwiej się jeździło?
Ja jakby tak E, nie czekam od, e, od kolegi parowego czegoś tam czegoś, tylko po prostu jak ja mam możliwość, to staram się pomóc. Jak e, kolega ma możliwość, uważam, że też trzeba popatrzeć i w jakiś sposób pomóc. Także
Mhm.
no ciężko mi powiedzieć. Ja w sumie najbardziej mógłbym powiedzieć, z kim e, ciężko jechało, się, jechało mi się, z kim naprawdę było ciężko jechać, ale nie chciałbym tego mówić.
Mhm. Ale teraz jesteś, ty jesteś tym jednym z najbardziej doświadczonych zawodników i też na tobie trochę spoczywa ten ciężar, prawda? Oglądania się za młodszymi kolegami.
No dzisiaj na przykład też tam było tak, e, taki moment, że jakby tak w którymś momencie kolega z drużyny przeszkodził mi, ja, żeby nie, nie robić jakiejś zadymy tam, konfliktu tutaj w parku maszyn, podszedłem do trenera, powiedziałem, jaka jest sytuacja i żeby po prostu nie było jakiegoś konfliktu tutaj, czy tam hałasu w parku maszyn, bo to jest e, zupełnie niepotrzebne podczas meczu, żeby tutaj coś się kłócić, cokolwiek, nie?
Mhm. A właśnie mam też takie pytanko na naszej liście. Z którym zawodnikiem utrzymujesz najlepszy kontakt? Masz jakiegoś tutaj takiego kumpla, z którym, nie wiem, rozmawiasz więcej poza meczami?
Ja nie wiem, ja tak, ja staram się z każdym trzymać dobry kontrakt. Mam nadzieję, że nie mam jakichś tam wrogów. Także ciężko mi powiedzieć.
No chyba, Renat, jesteś w ogóle takim człowiekiem raczej ugodowym, prawda? Nie widziałem chyba jeszcze sytuacji, żebyś miał jakiś zatarg z kimś poza torem.
Nie wiem, może tak na luziki podchodzę do tego. Staram się nie, nie, nie denerwować się tam.
Mhm.
Tylko spokojnie.
Mamy pytanie od Michała, takie bardzo szczegółowe. Co czujesz i o czym myślisz, wyjeżdżając z bramy maratońskiej na, na gdański tor przed każdym biegiem? Czujesz się jakiś nabuzowany, czy raczej ta głowa jest czysta, spokojna?
Dzisiaj miałem tą presję, tak, że e, normalnie przejmowałem się tych zawodów. Spodziewałem, że będzie wynik tak e, na styku. Bardzo stresowałem się dzisiaj przynajmniej.
Mhm.
A tak ogólnie to zawsze tak. Moim zdaniem jest tak, jak człowiek się nie stresuje przed zawodami, obojętnie przy, przy, przed jakimi, czy domu, czy w domu, czy na wyjeździe, to, to chyba jest głupie jakieś.
Czyli, <laughs> czyli ta taka presja nakręca cię bardziej.
Jest presja, jest presja. Mi się wydaje, że u każdego zawodnika jest. Każdy stara się założyć coś do wyniku, żeby drużyna wygrała.
Mhm. Czyli kluczem jest przekuć te, te nerwy po prostu na dobrą dyspozycję.
Tak.
To ci się przynajmniej w tym sezonie udaje świetnie, jak widzimy.
To, że tam taśma była w tym, to nie przez nerwy, tylko tam jak e, zobaczyć wideo powtórkę, wideo powtórkę, to e, Ferley pierwszy dotknął taśmy i się zatrzymał, no ja po prostu zerwał.
No zdarzało ci się z tymi literkami, prawda? Defekt, taśma, wykluczenie, ale w tym sezonie raczej, raczej wpisujemy tylko cyfry i najczęściej są to trójki.
Będziemy się starać, żeby tak do końca sezonu jest.
Mhm. Mamy pytanko od Piotra. Pytanie dotyczy kosztu motocykla przygotowanego do startu po wizycie u tunera. Ile pieniążków trzeba wydać na,
Tuningowy silnik, tak?
na to, aby przygotować się do jednego meczu, do startu, mieć wszystko zapięte na tip-top?
Ja na przykład w tamtym roku kupowałem, w tym roku nie kupowałem żadnego nowego silnika, wszystko jest stare, poremontowane. Ale jak w tamtym roku kupowałem silniki od Janego Pedersena, a Jana Andersona, to silnik kosztuje tak od tunera e, około dwudziestu trzech i pół tysiąca złotych.
Mhm. Mhm.
Sam silnik. dwadzieścia trzy i pół tysiąca, dwadzieścia cztery. Teraz jeszcze wprowadzony jest tytan i zależy też, czy będzie chciał na tytanowych częściach składać silnik, to już tam kwota rośnie wtedy.
Ten tytan robi różnicę, jeśli chodzi o jakość sprzętu? Czy testowałeś to, odczuwałeś?
Jest lżejszy, jest lżejszy i można wykręcić więcej obrotów na hamownię.
Mhm.
Ten grafik pokaże, ile, ile mocy może wyciągnąć z tego silnika.
A myślisz, że to wejdzie do powszechnego takiego użycia, czy to jednak jest za duży koszt?
Mi się wydaje, że to wejdzie, no. Można, ja tak uważam, że większość zawodników Ekstraligi stosuje to, tylko po prostu o tym głośno nie mówią.
Mhm. Tajniaczą się trochę z tym.
Jak pasuje, to dlaczego będzie ktoś się chwalić, żeby...
Ty też masz jakieś swoje takie tajemnice, jeśli chodzi o przygotowanie sprzętu?
Ja używam tytan, ja od razu powiem. <laughs>
Jesteś zadowolony, tak. jak widać, działa wszystko jak powinno. Pytanie od Piotra. Kiedy zamieszkasz w Gdańsku? Już jesteś prawie, można powiedzieć, rodowitym gdańszczaninem. W sumie i tak spędzasz tu dużo czasu.
Jak nazbieram pieniędzy, żeby kupić mieszkanie, to może kiedyś kupię mieszkanie.
Rozważasz taką opcję.
Ale wiadomo, trzeba najpierw zarobić, żeby od-, odłożyć.
Mhm.
Wtedy można coś pomyśleć, tak?
A skoro tu już przebywasz tak często, jak masz swoje ulubione miejsce w Gdańsku? Poza stadionem?
Mi się podoba Starówka i jak rodzina przyjeżdża, żona z córką, tutaj też na Starówce bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Te stare budynki, ulice te. W sumie na plaży też fajnie jest. W Brzeźnie byłem, na Stogach byłem na plaży.
Mhm. Mhm.
Fajnie.
Jeszcze pojawiło się pytanie o twoje obywatelstwo. Jakiś czas temu był taki temat, że miałbyś startować jako Polak. Ten temat jest jeszcze w ogóle aktualny, czy, czy to już...
A mi się wydaje, że nie. Nieaktualny. Jak był tutaj prezesem Robert Telecki, coś tam był ten temat, ale przyjeżdżał jakiś gość nawet z Warszawy, tam adwokat czy prawnik, nie wiem kto. Zbierał te papierki i potem gdzieś zniknął i tak.
Czyli to było bardziej na potrzebę jednego sezonu i, i konkretnej
Nie wiem, czy to... Ja nie mogę tego powiedzieć, bo dokładnie tego nie wiem, w jakim, e, w jakim momencie to się zatrzymało.
Mhm.
Po prostu nie wiem. Z tego, co trzeba było, ja swoje dokumenty wszystkie tam, e, swoich rodziców, skąd pochodzę, co, jak, ja wszystko tutaj przywiozłem, ale dalej to tak, tak.
Mhm. Temat utknął, stanął w miejscu i, i na razie nie wracamy.
Tak, tak.
No i tutaj zbliżamy się do takiego pytania właśnie dosyć osobistego. Chodzi o sytuację polityczną. Wiadomo, tam jest troszkę napięta sytuacja na wschodzie. Czy to w jakiś sposób ten konflikt na Ukrainie wpłynął na twoje codzienne życie, na, na, na to, nie wiem, jak rozmawiasz z ludźmi w Polsce, czy, czy jakby totalnie nie rozmawiasz?
Ja staram się o, pol o polityce nie rozmawiać, bo to jest nie ma sensu. Wiadomo, że każdy kraj tam ciągnie kodrę na swoją stronę.
Mhm.
No, a może być prawda, że gdzieś po środku, tego nikt nie wie, dlatego oglądając media w Rosji czy tutaj w Polsce, to zupełnie inny, inny przekaz.
Zupełnie inny przekaz.
Także po prostu nie, zawra- nie zawracam głowy sobie o tym, są polityki, nikt tam.
Ale nie denerwujesz się, jeśli ktoś wspomni ten temat na przykład.
Nie, ja się nie denerwuję.
Po prostu nie wchodzisz w dyskusję. Mhm. Pytanko od Krzysztofa. <laughs> Renat, czy podobają ci się polskie dziewczyny?
Mi się podoba moja, moja żona.
Ale tak wchodzi na temat dyplomatycznie.
Ogólnie polskie dziewczyny, e, słowiańskie dziewczyny są wszyscy ładne, także czy to polskie, czy ukraińskie, czy rosyjskie.
Mhm. Dobrze, zbliżyliśmy się do ostatniego pytania, a w zasadzie zadania dla ciebie, Renat. Jeden z naszych kibiców poprosił cię o wypowiedzenie zdania: Chrząszcz brzmi w trzcinie w Szczebrzeszynie.
Ksiądz brzmi w trzcinie w Szczebrzeszynie.
Dajemy chyba piątkę, no jest elegancko. Dzięki, Renat, za rozmowę, wszystkiego dobrego.